Cześć, hejka, tutaj jest, jest to dwieście szesnasty odcinek z Shakesa. Jest siódma rano, jestem po nocnej zmianie. No i odjebałem Czuk Styla. <laughs> Zamiast odcinka odpaliłem streama i przez jakieś piętnaście minut pierdoliłem do jednej osoby, której nawet nie czytałem wiadomości, czajcie to? <laughs> Ale nie, za to, że nagrywam po nocnej zmianie, musicie zostawić łapkę w górę. E, oczywiście respect for me i subskrypcję, jeśli tego nie robicie. A nagrywam ten odcinek z tego powodu, że chwilowo znerfili e, hydrę. Widzicie, mamy dziewięciogłową, a wcześniej nie mogliśmy pokonać nawet sześciogłowej. Aktualnie ta hydra jest coraz cięższa, znaczy aktualnie tak jakby wróciła do poprzedniego poziomu, ale do hydry sobie przejdziemy zaraz. Na streamie, <laughs> który miał być odcinkiem, zmieniłem, zmieniłem pierścień, kurczę, no zastanawiam się, czy... A nie, tego streama chyba nie dam rady zapisać, bo bym, kurde, to tak zmontował, że z live'a bym zrobił odcinek. To by nie było głupim e, rozwiązaniem, gdybym <laughs> nagrywał. Co ja odjebałem? Mówię, a sprawdzę, co robię. O, streamuję. <laughs> Dobra. Ja tak, robiłem awkę w poszukiwaniu jednego grzybka, bo po zmianie klejnotu e, chciałbym sprawdzić, jak moje statystyki wyglądają mm, wyglądają bez, e, znaczy z full, z full potkami, ale tego grzybka nie mogę wydropić niestety. No i go już niestety nie wydropię. A szkoda, a szkoda. Niestety nie sprawdzę. Na tym odcinku jeszcze tak, nie sprawdzałem, ile jeszcze mi daje dzienna misja przy dziewięciogłowej hydrze. Plus e, coś ważnego było. Nie, na razie nic ważnego. E, tu, tutaj mam fajny klejnot, ulepszyłem ten pierścień e, osiem razy, ty, czyli tyle, co mogłem maksymalnie. E, co jeszcze ciekawego się na tym <laughs> live'ie działo piętnastominutowym? <laughs> Nie, jeśli teraz oglądacie, to musicie napisać Czuk Style w komentarzu. Wtedy poprzypinam serduszka. A właśnie, miałem wrócić do hydry. Jeśli chodzi o hydrę, to wydaje mi się, że to był bug, bo czytałem, znaczy czytałem, tłumacz mi przetłumaczył z niemieckiego, bo ja z niemieckim wiecie, nie? Niemiecki to jest dla mnie worst language in the world, więc nawet nie chcę próbować czytać po niemiecku, gadać, porozumiewać się, ale tłumacz mi przetłumaczył, że ktoś tam właśnie napisał, że jest problem z hydrą, że nagle się stała taka łatwa. Ja sam ośmiogłowej hydrze zjechałem chyba dwadzieścia pięć procent.
a w sumie pupil gildyjny. A jeden tam z moderatorów, czy nawet moderatorów gry na forum niemieckim napisał, że nic o takim update'cie nie wie, nie wie sam moderator i zgłosi ten problem. Czyli prawdopodobnie jest to problem. Ja sam stworzyłem wątek na forum i tam nawet na S trzynaście nie było takiego problemu, czyli na niek- niektóre serwery zostały być może chwilowo zboostowane, być może teraz te hydry będą tak ciężkie, że wrócimy do poprzedniego stanu, czyli tak jak u nas to była sześciogłowa, między pięcio a sześciogłową się hydrą taczaliśmy. Być może to jest jakiś test, no ale był reset serwera wczoraj około szesnastej, tam przed szesnastą, piętnasta trzydzieści. Właśnie po tym resecie zaczęło to tak wyglądać. No i nie wiem, dowiemy się, być może będzie jakiś changelog, być może ta zmiana zostanie potwierdzona, że jest to zmiana, a nie jest to bug. Bardzo bym się cieszył, aczkolwiek no chciałbym dalszej zmiany, no bo w momencie, gdy atakowałem już tam raz, plus inni atakowali kilka razy i zjechaliśmy mu dopiero trzy procent, gdzie o tej samej godzinie przy tam sześciogłowych no zjeżdżaliśmy już przy piętnastu procentach, no nie, czyli to jest, ta hydra jest bez szans, czyli do tej ośmiogłowej się wrócimy i tej dziewięciogłowej nie pokonamy jeszcze przez spory czas. Ale dobra, teraz lukniemy sobie, ile dostajemy za hydrę na dziewiątym poziomie. Dostajemy dziewięć i pół miliona. Wcześniej na sześciogłowej dostawaliśmy dziesięć milionów razem tutaj. Czyli z hydry, kurczę, no nie pamiętam ile tam było, ale to okolice siedmiu tysięcy, e, siedmiu milionów czy sześciu. Ciężko powiedzieć, e, ciężko powiedzieć, e, bo to procenty, no nie? E, czyli teraz, a właśnie, może zrobimy sobie to, co powinienem zrobić. E, zaatakujemy sobie, żeby tu nie stać w miejscu. Być może się późno obudzę i nie będę miał już czasu. E, chwila, gildia, gdzie jest gildia? Ta hydra e, dwadzieścia pięć procent, tak? Czyli jak mamy ją na dziewiątym poziomie, to mamy tak, dwie głowy pięćdziesiąt cztery, sto osiem, dwieście, czyli mamy sto dwadzieścia pięć procent, tak? Z tego, e, co tutaj wynika. Hmm. Czy tak?
Kurczę, nie, dobra, jest siódma rano, jestem po nocnej zmianie. Nie, e, nie mam głowy do matematyki, szczególnie teraz. Na co dzień, no, lubię matematykę, może e, kilka lat temu byłem z niej dobry, aktualnie po prostu wiem, że, że taka dziedzina nauki istnieje i nic więcej. E, ale szczególnie o tej porze to e, nawet nie chcę wiedzieć, że taka dziedzina nauki istnieje. E, dobra, nie pokonaliśmy locha, no nic dziwnego. Kurczę, już skończyłem awkę i co ja, jak się obudzę, to co ja będę robił? Halo, co ja odjebałem? To jak ja przeżyję cały dzień bez Shakesa? No aż w szoku jestem. Co ja zrobiłem w tym momencie? No jakiś głupi... O, ale to mi się spodobało w tym momencie. No zaimponiłeś mi, kolego. Zaimponiłeś mi bardzo. E, liczmy sobie, ile nam jeszcze brakuje klejnotów do zmiany. Tu jest dobry klejnot, czyli tak, to będzie jeden klejnot. Z tego co dobrze pamiętam, to teraz brakuje mi czterech. Tutaj mamy dwa, trzy i cztery, dokładnie. Cztery klejnoty. E, chyba tym na razie zostawimy tak jak mają, e, bo te klejnoty już w miarę są pozmieniane, bądź co bądź, no nie chciałem dawać im dużych klejnotów, no bo te duże bardzo rzadko wypadają i bardziej mi się przydadzą. E, ale no w miarę, w miarę zmienione te klejnoty mają, więc na pewno git. E, więc no po wykopaniu tych czterech dużych czarnych klejnotów, które ostatnio wypadają troszeczkę mniej, nie wiem, e, co Playa robi, ale moim zdaniem wypada tych czarnych klejnotów dużych mniej i w ogóle chyba czarnych klejnotów mniej, bo zazwyczaj no, przy tym, gdzie wszyscy mają ten piętnasty poziom sali rycerskiej, no to tutaj mamy nawet rezultat tych czarnych klejnotów. No około sześć różnokolorowych klejnotów do jednego czarnego, nawet małego. Uh, you know. You know, właśnie może wrzucimy sobie do kibelka. Mm, jak najmniejszy. Może e, najbardziej się te duże będzie opłacało spieniężyć. E, aczkolwiek nie wiem, bo chcę na pewno tą aurę kibla dokończyć klejnotami. E, a i aktualnie mi brakuje mm, dziesięciu klejnotów, tak? dziesięciu, tutaj mam cztery. No i wydaje mi się, że zanim wydobiemy, wydobędziemy cztery duże czarne klejnoty, no to jeszcze te sześć różnych kamieni wykopiemy. Raczej o to się nie powinienem martwić, ponieważ tak często nie lecą te duże czarne klejnoty. Odbierzemy sobie tą awkę.
Może tutaj nam grzybek poleci, kappa. To by było śmiesznie, jakby nam z wehikułu poleciał grzybek. A moim zdaniem powinien lecieć, no skoro jest to awka i możemy odebrać nawet dwa tysiące awanturniczości, no to playa mogłaby się tam skusić, no. Fajnie by było, kurczę. sto awki to by był jeden grzybek. Czyli mamy dwa tysiące awki, mamy dwadzieścia grzybków, jakbyśmy... Kurde, to jest legit. Znaczy, to nie jest legit, ale to by było git. Odjąć le, zostaje nam git, czyli by było git, you know. <laughs> Jezu, co ja gadam o tej siódmej. Dobra, zaraz muszę się lecieć myć i spać. Ale o nerfie hydry powiedziałem. Zobaczymy, jak się sprawa rozwinie. Moim zdaniem, e, znaczy moim zdaniem, chciałbym, żeby to nie był bóg, no bo na pewno lepiej dostawać czternaście milionów e, z dziennego zadania niż, e, niż dziesięć, bądź co bądź są to cztery miliony, czyli jak lecę w golda, no to o Jezu. Jak lecę w golda, to jakieś dwie misje, może trzy misje dziesięciominutowe, więc to nie za wiele. Ale zawsze jedna trzecia awki, no nie? Więc no, no widzicie. Ale kurczę, miałem zbierać grzybki, a aktualnie mi to nie wychodzi. <laughs> E, ale dobra, awka ustawiona, to wszystko ogarnięte. No i bym jeszcze... <clears throat> Patrzcie, tutaj będzie potka. Tutaj będzie potka, bo zawsze jak jest mniejszy koszt złota, to pod tym zazwyczaj jest coś innego niż standardowy item. Sprawdźmy, czy moja zasada... Z tego właśnie zdradzę wam, z tego wam chciałem zrobić e, e, ciekawostkę. I sprawdźmy na odcinku, czy to się sprawdzi. Chuja do dupy. To dobrze, że tej ciekawostki nie robiłem. <laughs> Ale no widzicie. E, czekajcie, trzeba wygrać trochę złota. Mm, aczkolwiek ostatnio wygrałem, więc stawiam, że teraz nie wygram. Dlatego dam sobie złoto. Nie, o nie. Nie działa ta komenda? O nie. Zepsuli tego. O nie, wygrałem, mogłem dać fulla. Dobra, to nieważne. Tak czy siak nie mam kasy. Hmm. Sprzedam sobie ten przedmiot. No kurczę, chcę ten, chcę tą dużą, e, e, dużą potkę. Do kociołka wrzucamy. E, o, od razu questa sobie zrobię. To nie jest głupi pomysł. Hmm. To rozmontuję. O, nie mogę już rozmontować. E, już mogę kupić git.
Jeszcze jeden pierścień. Czy uzbieram na niego? Sprawdźmy. Ariu, sobie jaja robisz? Dobra, ale tu mam jeszcze to. <laughs> Jest duża potka na inteligencję, ale ja nie chciałem inteligencji. Do kociołka, dobra, git. E, mamy dziennego questa. Ile mam już w ogóle questów zrobionych? dwadzieścia sześć, dobra. Mm, no szkoda, chciałem tą potkę. Ej, ja nie odebrałem golda chyba z tej, nie? No pewnie, że tak. No pewnie, że tak. Fascynujące, wstrząsające. Dobra, no niestety, no mimo moich wszelkich starań nie udało się. Tak czy siak mam nadzieję, że e, wam się podobało odcinek. Tym razem nagrywam, a nie streamuję. Jezu, pozdrawiam tą jedną osobę. Jeśli będzie oglądała ten odcinek i była na tym live'ie, to pozdrawiam. Może nawet e, zapiszę sobie gdzieś jej niki i, i zapamiętam i, i gdzieś w komentarz wstawię, bo, bo to, co ten gościu musiał doświadczyć, to chyba jest w szoku do tej pory. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, siema.